Cześć, nazywam się Weronika i jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to bardzo, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że dobrze będzie Ci się oglądało ten filmik. Od marca prowadzę budżetowanie miesięczne i co miesiąc robię takie podsumowanie, co udało mi się zrealizować, na co wydałam hajs i jakie plany mam na kolejny miesiąc. Także przy okazji zapraszam Cię do subskrypcji i komentowania i lajkowania, zawsze mile widziane. Natomiast teraz łyczek kawy i idziemy zobaczyć, co się wydarzyło w kwietniu. Zawsze mam problem, gdzie mam nagrywać ten filmik, ale dzisiaj jesteśmy w mojej sypialni, Stasiek śpi na łóżku. Kwiecień był wyjątkowy. Notions, wszystko bardzo skrupulatnie ostatnio prowadzę. To mnie też motywuje, żeby tak tutaj, wiecie, cały czas mieć na 100% wszystko powpisywane. I sobie na początku przejdziemy przez plany na kwiecień, które miałam. Powiem Wam, co udało mi się zrealizować, a czego nie udało mi się zrealizować. Dodam, że jest 29 dzisiaj. Jutro mam w planach parę rzeczy. Chciałam nagrywać tego filmiku ostatniego dnia. Pomyślałam, że jakby takie podsumowanie, jak jeden dzień gdzieś tam brakuje, nic się nie stanie. W kwietniu miałam zaplanowaną do przeczytania jedną książkę i tu Wam powiem, że zaczęłam czytać dwie książki, w dwóch jestem w połowie, więc w sumie mam jedną, powiedzmy. Czytam cały czas, właściwie już przeczytałam 3/4 Początek wszystkiego Marianki Gierszewskiej i finansowo, coś o finansach, nie pamiętam teraz, zaraz Wam tutaj wrzucę tytuł. To też jestem w ponad połowie, więc myślę, że mogę zaliczyć, że przeczytałam jedną książkę w sumie. Randka z Michałem odbyła się, byliśmy w kinie, mówiłam w ostatnim vlogu, że byliśmy na filmie Tylko nie ty i bardzo nam się podobał. Dwa treningi w tygodniu dalej są niezrealizowane. Natomiast czuję w kościach, że coś się zmienia w mojej głowie i myślę, że będzie już lepiej. Ja już od dzisiaj staram się troszkę inaczej jeść. Robię sobie taki tygodniowy mini detoks. Nie wchodzę w dietę SIRT, ale myślę, że po majówce wrócę na nią, bo fajnie mi się na niej żyło i miałam dużo więcej energii, a teraz ostatnio byłam taka zamulona wiecznie, więc sobie to chcę zmienić. Zapisać się raz w tygodniu na jakieś konkretne zajęcia niestety nie udało mi się, ale już rozmawiałam z dziewczynami o zajęciach, więc wiem, kiedy są środy, ja nie mogę w środę i są w niedzielę, więc może w tę niedzielę będzie mi się udawało z takimi dziewczynami tutaj z osiedla jeździć na zajęcia jedne. Dieta dla Michała wykupiona, oszczędność na spłatę kredytu Oszczędziłam, oszczędność na wakacje jest, XZ jest. Zarobić 5000 na social mediach niestety nie udało mi się to, ale byłam bardzo blisko, bo zarobiłam 4600, więc myślę, że to i tak jest bardzo fajna kwota. Też sobie kwiecień taki trochę zaplanowałam, nie wiem, chyba mówiłam o tym w budżetowaniu. Ja chciałam, żeby ten kwiecień był taki spokojniejszy. Myślę, że to jest bardzo fajna kwota, jak na dodatkowy zarobek. Ja się z tego bardzo cieszę i to były miesiące, że było tego więcej, ale też ja wiem, jak się czułam, a kwiecień dodał mi takiego kopa motywacyjnego, żeby zadbać o siebie, trochę odpuścić tej pracy, bo ja się strasznie zafiksowałam na spłatą kredytu, a chyba muszę to odpuścić, bo widzę, jak to źle na mnie jednak wpływa, taka może nie presja, ale no po prostu muszę zwolnić. I ja to wiem, i ja to widzę i wiem, jak ja się teraz czuję, kiedy ten kwiecień był taki luźniejszy. Zdecydowanie lepiej się czuję. 4,5 tysiąca na YouTubie, słuchajcie, niestety nie udało się. Cały czas mam tam chyba dzisiaj, jak patrzyłam, to było 4459, więc już niedużo brakuje. Wiecie co, ja cały czas liczę, że YouTube w końcu wbije mnie gdzieś w algorytm, puści w świat i więcej osób mnie zobaczy. Czekam na ten moment. Czy się wydarzy, nie wiem, ale na to troszkę <laughs> liczę. Na takie, wiecie, na troszeczkę łaski ze strony YouTube'a, żeby jednak mnie puszczał na tej głównej, bo wtedy trafia to do większej ilości osób, a bez tego trudno jest się wybić. I pić 2 litry wody. Tak udało mi się to zrealizować, z tego jestem bardzo zadowolona, bo wiecie, to jest bardzo ważne, a zapominamy o tym, więc przypominam o piciu wody. Teraz idzie ciepełko, więc będzie więcej okazji, żeby tej wody się napić, taką mam nadzieję. Bardzo Wam polecam, bo wtedy zupełnie inaczej też się czujemy, kiedy tej wody więcej pijemy. Kolejny łyk kawy, wiecie, że to jest moja trzecia kawa dzisiaj, jest godzina 12:30. Płynę z kawą, ale dzisiaj jakoś tak czuję, że jej potrzebuję. No i tym łykiem przechodzimy do maja. Wiecie co, ja jestem tak szczęśliwa, że już jest maj, że to jest głowa mała. Ja się czuję rewelacyjnie teraz, jak jest wiosna. Maj przynosi mi zawsze wiele takiej nadziei. Wiecie co, tak w maju chciałam zadbać o siebie bardziej. Taki będzie plan na kolejne też miesiące, bo widzę, jak się zagubiłam ostatnio i chcę wrócić do takiego tutaj w sercu poczucia, że jestem tutaj, a nie gdzieś tam po prostu jestem na trybie autopilota i tylko praca, dom, praca, dom. I już przechodzimy. Podtrzymujemy oczywiście jedną książkę w miesiącu. Zobaczę, czy coś poza tymi dwoma, które skończę, uda mi się dorzucić. Ale chyba mam ochotę na jakiś, wiecie, jakąś taką lekką książkę, której fabuła mnie wciągnie, a nie kolejny poradnik albo coś takiego. Chyba potrzebuję też trochę takiej odskoczni i w książkach również. Podtrzymuję również randkę z Michałem. To jest bardzo fajna sprawa, która dobrze nam robi, naszemu związkowi, więc to jak najbardziej podtrzymuję. Spotkanie z moją siostrą Monią sobie wrzucam w maj, ponieważ ona ma 40 w tym miesiącu. I też ostatnio jak się widziałyśmy na koncercie Kaśki Sochackiej, to tak rozmawiałyśmy o tym, że bardzo rzadko się widujemy.
Tego czasu niestety jest popołudniami mało, więc wrzucam sobie tutaj w plan realizacji, żeby to było i żebym to zrealizowała. Mam nadzieję, że uda się. Słuchajcie, zmniejszam sobie ilość treningów i wrzucam sobie jeden trening w tygodniu. I to tylko dlatego, że od marca nie zamknęłam po prostu tego punktu, a chcę chociaż w maju to zamknąć, bo trochę mi wstyd, że od osoby, która ćwiczyła 6 razy w tygodniu, ja się nie mogę zabrać do jednego treningu. I mam nadzieję, że przez to, że <laughs> ograniczę tę ilość treningów, zmotywuje mnie do chociaż jednego treningu, a może uda się tych treningów zrobić więcej. Słuchajcie, ja na maj zaplanowałam sobie również solo date. Chcę iść gdzieś sama. Nigdy tego nie robiłam i zastanawiałam się, jak to jest pójść gdzieś samemu, tak po prostu zobaczyć, jak to jest na takiej solo randce. Tutaj, jeżeli chodzi o finansowe sprawy, bo tutaj mam taką część finansową, to dalej oszczędności na wakacje, oszczędności na kredyt IKZE. To są trzy rzeczy, które podtrzymuję oczywiście. Kredyt, nie wiem, ile nam się uda płacić w tym miesiącu, dorzuciłam kolejne 10 tysięcy, co jest rewelacyjnym wynikiem, więc 1000 na wakacje. Zobaczymy, ile na kredyt. Nie chcę tutaj określać jakiejś kwoty, bo nie wiem. A też przez to, że mam w planach w maju kupić sobie, nie wrzucałam już tego w plany, ale chcę sobie kupić jakieś dwie pary fajnych butów, bo mam właściwie jedną parę butów i jedne odesłałam na reklamację, więc nie mam w czym chodzić i chciałabym kupić sobie porządne buty, dlatego tutaj nie wiem, ile mi się uda <laughs> oszczędzić na kredyt. Dalej podtrzymuję zarobić 5000 na social media. Wiem już, że wraca mi jeden projekt, który był w kwietniu zawieszony. Myślę, że te 5000 będzie lekką ręką na moje szczęście w tym maju. Mam pić 2 litry wody, podtrzymuję to i chcę to ciągnąć dalej. I Wam również, tak jak już wcześniej mówiłam, wspominałam, polecam to robić. Suplementacja, wspominam o suplementacji, a chciałabym tutaj iść się w tryb suplementacji, bo to jest bardzo jednak ważne. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to sobie zaznaczyłam 4600 i mam nadzieję, że w miesiącu uda mi się 150 subskrypcji zebrać. Kochani, jak jesteście tutaj w tym punkcie filmu, nie kliknęliście jeszcze przycisku subskrybuj, to ja Was bardzo, bardzo zachęcam. Kliknijcie. Mówię w każdym filmiku, że zawsze mnie to bardzo cieszy. Kolejny punkt to, słuchajcie, znaleźć koncert i wybrać datę. Kwiecień był miesiącem koncertowym, śmieję się, bo byłam na dwóch koncertach. Byłam na koncercie Mary z Polski i Kaśki Sochackiej. Były dwa fajne, bardzo fajne koncerty. Bardzo dobrze się na nich bawiłam. W maju chciałabym zaplanować sobie, nie wiem, czy na maj mi się uda zaplanować jakiś koncert, ale właśnie, żeby kupić bilety już na koncert jakiś i iść i się trochę, wiecie, odchamić. Za przeproszeniem, bo zapominamy, jak to jest fajne i ważne, żeby wychodzić do ludzi. Ja po prostu ostatnio, nie wiem, zamknęłam się w tej chałupie i nigdzie nie wychodziłam. I ostatni podpunkt na maj, to tak YouTube'owo troszkę, ale żeby przed nagrywaniem zbierać myśli i pisać scenariusze. Chciałabym, żeby ta moja jakość na YouTubie rosła po prostu, dlatego też zamówiłam sobie dodatkowe lampy, zamówiłam sobie mikrofon, które mi niedługo przyjdą. Uczę się, jak nagrywać filmy w troszkę innym stylu. Nie wiem, jak to odbierzecie, ale to To za jakiś czas, bo muszę się do tego przygotować. Chciałabym, żeby ten kanał był po prostu miły dla oka i żeby dobrze Wam się mnie oglądało i chciałabym właśnie zbierać myśli przed, żeby to tak kompensować w Notion i żeby wiedzieć, co chcę nagrywać przed włączeniem kamery. Większość osób, które uczy, jak nagrywać YouTube'a, mówi, że piszą skrypty, piszą scenariusze, więc ja też chcę zacząć to robić. Takie są plany na maj, a teraz przechodzimy do kwestii wydawania hajsu i pokażę Wam, na co wydaliśmy hajs w tym miesiącu, więc lecimy. Jak możecie zobaczyć, tak prezentowały się nasze rozrachunki. Najwięcej pieniędzy kosztuje nas kredyt aktualnie, chociaż i tak ta rata się zmniejszyła, bo ja jeszcze nie byłam w banku podpisać aneksu skracającego okres kredytu. Podjadę tam jakoś no, w przyszłym tygodniu. Kolejny, czyli tak, kredyt największa część naszego budżetu, 2347 zł. I teraz tak, domowe 1680 zł. W domowym między innymi miałam kosmetyki za 190 zł. Tutaj zegarek Michała, który kosztował 370 zł, też wrzuciłam w domowe, bo muszę w ogóle zrobić w kolejnym budżecie zakładkę inne <laughs> albo coś takiego, bo w domowe chciałam wrzucać bardziej takie chemia albo nie wiem, coś kupuję typu kwiaty do domu, a nie zegarek czy kosmetyki, a brakuje mi takiego punktu, więc muszę sobie zrobić. Jakieś jedzenie Michała w pracy, też nie wiedziałam, gdzie tego wrzucić. Co tam jeszcze jest? Pralnia, która kosztowała 100 zł. Deska do prasowania, koncert, na którym byłam, to też wrzuciłam w domowe, więc te domowe to jest zbiór po prostu wszystkiego. Następna część to zakupy, 1663 zł, natomiast tutaj też w te zakupy wchodziły też zakupy Michała, jakieś spożywcze, lody z Idą, wiecie, wszystkie takie pierdolety, putka, sushi, no wiadomo, to jest jedzenie, ale w jedzeniu myślałam, że będę miała moje jedzenie, a tu się troszkę więcej nazbierała. Kolejna część to jest dieta Michała, żłobek Ida, czynsz, byliśmy też w Santiago, to jest taki nieoczekiwany koszt, nie zaplanowałam go, w sensie trochę spontaniczny, a trochę nie. Randka z Michałem, subskrypcje nas drogo kosztują, no i wiecie, inne rzeczy, co to XZ 200 zł, kosmetyczka 200, ale w tym roku, w tym miesiącu już nie będę. A jeszcze dzisiaj byłam na paznokciach. Kosmetyczka 100 zł. Paznokcie. Więc tak, kosmetyczka 300 zł, subskrypcje 241 zł. Ja teraz anulowałam subskrypcję czatu GPT, więc będzie w przyszłym miesiącu 80 zł mniej. Ale zastanawiam się, czy nie zrobić sobie subskrypcji Epidemic Sound, czyli tam jest taka muzyka, z której możecie korzystać w swoich filmikach, bo jednak biblioteka YouTube'a jest dosyć ograniczona, a fajnie by było urozmaicić tym również mój kanał.
Prąd 184 zł, Multisport 163, ubezpieczenie 158, pilot do bramy 150, parking 150, na Staśka 131, Ida 110, raty, internet 40, taksówka 25 i na zdrowie 13,96. To są takie nasze wydatki. Myślałam, że troszkę będę chciała właśnie w przyszłym miesiącu rozgraniczyć to domowe i zakupy, żeby było wiadomo, ile na co konkretnie wydaję, bo te domowe i zakupy to jest takie po prostu worek, w który wrzucam wszystko. Okej, zaplanujmy więc maj. Ja sobie to rozpisałam już, żeby było szybciej nieco. Mi leci tuptuś oczywiście, jak tylko usłyszę. Standardowo czynsz 800 zł, prąd 200, internet 40, kredyt tutaj zmniejsza się na 2 330 chyba. Ubezpieczenie 160, żłobek Ida 1350, subskrypcje 180, nadpłata kredytu 5000, nadpłata wakacje 1000 zł, XZ 200 zł, komunia Gabryś, tutaj nie wiem, 400-500 zł, jeszcze się muszę z siostrami ugadać, jaką kwotę będziemy dawać. Bilety do teatru, do kina albo na jakiś koncert 300 zł. I teraz tak, druga część. To jest tak, dieta. Myślę, że 1380 chyba podobnie wyjdzie. Muszę właśnie dzisiaj wykupić dietę Michałowi. Nazwałam kolejny punkt przyjemności Werka. 400 zł. Zobaczymy, co tutaj wejdzie w tym miesiącu. Nie chcę jakoś sobie zakładać specjalnie nic, ale takie sobie zakładam budżet. Zakupy chemia 300 zł, zakupy jedzenie 1500 zł, przyjemności Michu 400 zł. Urodziny Matylda są przeniesione z zeszłego miesiąca, czyli Stasiek 200 zł, bo muszę właśnie dzisiaj też mu kupić mokrą karmę, więc pewnie też koło 200 zł wyjdzie, pewnie 170, 180 jakoś tak. Zdrowie 150, parking 150 to jest stały nasz koszt, terapia 740, taksi 100 zł, randka z Michem 400, urodziny teścia 200 zł, właściwie to 300, bo chcę tu zrobić jedną rzecz, więc 300 niech będzie. Multisport 170, kosmetyczka 200 i na Idę, na różne jakieś rzeczy dla Idy 400 zł. Więc tak, moi drodzy, to się prezentuje. Zobaczymy, jaki będzie maj. Ja właściwie naprawdę nie mogę się go doczekać. Fajnie, że byliście ze mną na tym budżetowaniu. Jeżeli dobrze Ci się oglądało ten filmik, to jeszcze raz ponownie zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Jestem bardzo ciekawa, czy prowadzicie swoje budżety, czy Jak planujecie swoje wydatki w ogóle? Czy je planujecie, czy nie? Ja tak właśnie widzę, że od kiedy robię budżet, to bardziej skupiam się na tych wydatkach, ale jeszcze nie doszłam do perfekcji. W ogóle chciałabym w kolejnych miesiącach jakoś tak jeszcze to wszystko skompensować i też tak, wiecie, dopiąć. To jest dopiero trzeci miesiąc takiego budżetowania, ale i tak cieszę się, że to robię, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne. Oczywiście widzimy się za miesiąc z podsumowaniem maja, planowaniem budżetu czerwca, w ogóle kosmos jakiś, że już jesteśmy zaraz w połowie roku. I do zobaczenia, buziaczki. Pa!